To jest maszyna fińska. Prowadzi nam się bardzo dobrze. Kierownicę mamy taką malutką jak w samochodach rajdowych, a kieruje nam się bardzo leciutko. Klimatyzacja jest. Po pierwszym moim ciągniku, jaką miałem taką polską sześćdziesiątkę, to po całym dniu pracy, jak się położyłem jeszcze w domu, to czułem, że jeszcze pracuję, mimo że już odpoczywam. A tu po całym dniu pracy człowiek nie jest zmęczony, no nie jest zmęczony ani gorącym, ani niczym.
Do tej pory w ramach działania Modernizacja gospodarstw rolnych polscy rolnicy zakupili ponad trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy ciągników, maszyn i innych urządzeń. Powstało ponad osiem tysięcy inwestycji budowlanych.
Hodowlą zajmuję się od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, ale właściwie taki rozwój hodowli trzody w moim gospodarstwie zaczął się od dwa tysiące drugiego roku, jak postawiłem tuczarnię na siedemset trzydzieści stanowisk, co w roku daje około dwa tysiące sto tucznika.
Sytuacja ekonomiczna w polskim rolnictwie po akcesji do Unii Europejskiej systematycznie się poprawia i to nowe źródło finansowania w postaci środków unijnych spowodowało to, że rolnicy sięgnęli i po nowoczesne technologie, i po nowoczesne maszyny. Gospodarstwo, w którym dzisiaj się znajdujemy, jest laureatem etapu wojewódzkiego w ogólnopolskim konkursie Bezpieczne Gospodarstwo Rolne roku dwa tysiące czternastego. Konkurs ten rokrocznie jest organizowany przez Kasę Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego i przyczynia się do szczególnej dbałości o właściwe warunki pracy na wsi.
Wszelkie dofinansowania z agencji, które rolnicy, beneficjenci otrzymują, wpływają na poprawę bezpieczeństwa i higieny pracy w rolnictwie. Jeśli na przykład ktoś weźmie udział w takim konkursie jak nasz Bezpieczne Gospodarstwo Rolne, to komisja konkursowa stwierdza tam ewentualne zagrożenia, które występują w rolnictwie.
Nie ma nawet porównania do dawniejszych ciągników pod względem bezpieczeństwa. Tu jest tyle zabezpieczeń, że praktycznie krzywda operatorowi, żeby się stała, to musi sam sobie wywołać tą krzywdę.
Dziewięć gospodarstw, które wzięły udział w naszym etapie wojewódzkim, prowadzą swoje gospodarstwa ze szczególną dbałością zarówno o estetykę swoją, jak i prowadzą te gospodarstwa bardzo nowocześnie. I to moim zdaniem wpływa na to, że tych wypadków jest coraz mniej w gospodarstwach rolnych.
W moim gospodarstwie, obrabiając siedemdziesiąt hektarów i tucząc dwa tysiące tucznika, nie zatrudniając nikogo, dawniejszym ciągnikiem nie byłbym w stanie obrobić.
Te nowoczesne maszyny to najczęściej są ciągniki, opryskiwacze, przyczepy. Te maszyny, które do tej pory powodowały dość dużą wypadkowość na wsi. I gdy pytamy rolników, jakie mają motywy przy zakupie tych właśnie ciągników czy innych maszyn, odpowiadają, że jest to bezpieczeństwo zarówno ich, jak i ich rodzin.
Praca dużo łatwiejsza jest tym ciągnikiem, wygodniejsza. No i pod względem szybkości uprawy, wykonywania zabiegów, to nie ma porównania.
I oszczędności paliwa też są znaczące.
Teraz rolnicy są zupełnie inni, są dobrze wykształceni, bardzo duża też jest grupa po wyższych studiach. To zresztą nie jest przypadek, ponieważ większość tych rolników, którzy mają zwłaszcza większe gospodarstwa, to są biznesmeni, to nie są rolnicy w starym stylu. Oni muszą się doskonale znać na rachunkowości, grają na rynku przecież, muszą też umieć sięgać po fundusze unijne czy po kredyty, a do tego jest wymagana określona wiedza i sposób postępowania.
W nowej perspektywie finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich również pojawi się działanie modernizacji gospodarstw rolnych i tam beneficjent będzie mógł otrzymać kwotę dziewięćset tysięcy złotych.
Ta procedura nie jest taka łatwa, bo trzeba spełnić dużo wymogów, jakie agencja stawia rolnikowi do uzyskania dofinansowania. Warto zawalczyć. Warto zawalczyć, bo z dochodów gospodarstwa by nie kupił, natomiast podnosi się wydajność tego gospodarstwa i poprzez to zwiększamy dochody.